Dzień dobry, dzień dobry, witamy się w czwartym vlogmasie. Mamy 4 grudnia, poniedziałek. Szybko dzisiaj będziemy się ogarniać, ponieważ dzisiaj jest dzień, kiedy niestety muszę iść do pracy, więc troszeczkę mniej będzie się działo niż w ostatnich vlogmasach, ale spokojnie, dzisiaj tylko 8,5 godziny, dlatego razem wspólnie dzisiaj zrobimy sobie obiadek, przygotujemy się do pracy, zrobimy sobie mały self-care, pielęgnację, posmarujemy się, bo widzę, że buzia już mimo wszystko troszeczkę jest lepsza, więc troszeczkę powiem Wam szczerze, miałam mieszane uczucia, jak zaczęłam kremować się tym specyfikiem ze sterydem, bo ta skóra schodziła płatami, co też wczoraj Wam mówiłam właśnie na vlogmasie, a okazuje się, że zaczęło działać, więc chciałabym, abyśmy utrzymali ten efekt i już nawet skóra mniej piecze i mniej swędzi, jest mniej zaczerwieniona, przynajmniej dzisiaj. Także weźmiemy sobie lekarstwo, bo jeszcze niestety, jak możecie słyszeć po moim głosie, jestem dosyć mocno podziębiona, ale musimy być mądra dla trefka, bo w czwartek jest mikołajkowa zumba i mamy zamiar na niej się pojawić. Ja Was zabieram do kuchni, bo Kuba zrobił śniadanie i kawę, więc nie możemy takiej okazji przepuścić.
It's time!
Kawusia o poranku.
No, jak śniadanko.
Idealna, pyszna na mleku owsianym. Próbujemy tościka. Z serkiem, z szynką. Z wczorajszych naleśników, więc będzie piernikowy ser z szynką. Powiem Ci sztos. Bardzo lubię, słuchajcie, takie połączenie słonego ze słonym. Słonego ze słonym. Słuchajcie, powiem Wam, że bardzo lubię takie połączenie słonego ze słodkim, więc propsuję. Śniadanie mamy już za sobą, moi drodzy, więc trzeba zrobić obiad, bo oboje idziemy do pracy na popołudnie. Lilo ogląda właśnie z pozycji kanapy to, co się dzieje i co będę robić, więc na pewno trochę jest zaciekawiona, bo patrzy się w ekran, więc jest ciekawa, co tam się dzieje i co tam się rusza. No, bo wygląda, że jakbyś zobaczyła ducha przez chwilę. Odpalimy sobie świeczuchę, żeby zrobić troszeczkę klimatu i zabieramy się za gotowanie. Obstawiam, że albo jak znajdę jakiś makaron, będzie to makaron z mięsem mielonym, a jeśli mi się nie uda znaleźć makaronu, to to będzie ryż. Ale chciałabym też zobaczyć, co w ogóle mamy w lodówce, więc dajcie mi chwilę. Dobra, także znalazłam ryż, mamy mięsko, do tego jakaś marcheweczka i będziemy odtwarzać to coś, co zrobiłeś wtedy z tym mięsem, bo było bardzo dobre. Nie mam pojęcia, jakie składniki tam Kuba dał, ale to w niczym nie przeszkadza, zabieramy się za gotowanie.
Jak na vlogmasy przystało, moi drodzy, zaraz Wam pokażę, co zamawiamy. Nie mogę się doczekać, ja już mam nawet bombki w tym samym kolorze, co w kalendarzu adwentowym w okienku numer 2 pomponik. Jaram się niesamowicie, naprawdę. Patrzcie, co zamawiamy. I zdecydowaliśmy, słuchajcie, że nie będzie żywa w tym roku. Jaram się, słuchajcie, nie mogę się doczekać już ozdabiania. Pora została odpowiednio nawilżona, a ja się zabieram za montowanie dla Was vlogmasu trzeciego, żeby był na godzinę 18, zanim do tej pracy wyjdę, zrobię miniaturkę. Także ja sobie tutaj montuję i zabieramy się za pracę. Będę musiała wyprasować sobie ubrania do pracy. Obiad już mam częściowo zrobione, może sobie coś jeszcze dorobię, tak wiecie, żebym miała co jeszcze podjeść. No nic, biorę się za robotę, bo montowania trochę sporo. Dzień dobry, jest godzina 23:05. Udało nam się z Kubą równocześnie wrócić z pracy. Tak się zgadaliśmy, że po prostu Kuba był w Lidlu, poczekał chwilę na mnie, ja ogarnęłam to, co miałam ogarnąć w gabinecie i poplachałam trochę jeszcze z dziewczynami. I przekażę Wam teraz nasze grocery shopping, czyli coś, co uwielbiam najbardziej. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale mi to chyba przyszło troszeczkę z wiekiem, że im starsza jestem, tym bardziej komfortowo czuję się robiąc zakupy. Uwielbiam robić zakupy, w szczególności te spożywcze. Nie wiem, czemu tak jest, ale tak jest i bardzo odpręża mnie przeglądanie gazetek zakupowych typu Biedronka, Lidl czy Auchan. Natomiast jeżeli chodzi o sklepy, które naprawdę mogę polecić z ręką na sercu, gdzie produkty są bardzo dobre, smaczne i gdzie nie zawiodłam się na żadnym produkcie, to jest Lidl. Nie, Lidl nie sponsoruje tego, a powinien. A powinien. Dlatego zaraz Wam pokażę, co Kuba kupił, bo tego jeszcze nie widziałam, a uwielbiam rozpakować takie zakupy. Trzy bułeczki, słuchajcie, serowe, lidlowskie, więc mniam, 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 mniam. Kolejną rzeczą jest taka surówka z porem w delikatnym sosie, więc na pewno wykorzystamy je do ziemniaków albo Kuba do swojego obiadku. Kolejna, ta sama suróweczka, czyli pewnie była w jakimś dwupaku, więc mamy dwie. Do tego skończył nam się dzisiaj, jak robiłam obiad, makaron i mamy takie świderki.
Fusilli się nazywają, ten makaron. W ogóle to jest makaron typowo lidlowski, nie jakiś tam Lubella czy tego typu, on jest troszeczkę tańszy, a smakuje naprawdę bardzo, bardzo dobrze. To też są bułeczki serowe, czyli mój nos naprawdę bardzo dobrze wyczuł, idąc. Także słuchajcie, kolejną rzeczą oczywiście dwa mleka. Kuba pije półtora, a ja piję moje przepyszne owsiane z lemondą. Także jest najlepsze na świecie, tak jak już Wam o tym mówiłam. Dobra. Jeszcze jedna surówka z porem. Nie wiem, co ty będziesz jadł, chłopie, ale mamy 3 surówki z porem. Coś jeszcze... O mój Boże! Ogórki kiszone! Ostatnio uwielbiam takie rzeczy jak ogórki kiszone, kapucha kiszona. Ja po prostu uwielbiam. Nie mogę się doczekać, bo wiecie, co będziemy jeść w grudniu. Rok z kapustą! Najsmaczniejszy na świecie. Skończyła nam się kawa, więc kupiliśmy jakąś z Lidla Bellarum. Już widzę, że znowu chłop przekombinował i kupił tą, co mają w pracy, zamiast tą, co zawsze. I to już Wam powiem, jest... No nie wiem, niby Bellarum pijemy zawsze, ale zawsze mamy albo espresso, albo kremę, tą taką trochę ciemniejszą. I ja nie jestem do tego przekonana, jak mam być szczera, no ale zobaczymy, spróbujemy. No nie jestem przekonana, ona jest na 3 ziarna mocno, także nie wiem. Zobaczę, zobaczę, ale powątpiewam. I mamy nasze ulubione pasty z łososiem ze szczypiorkiem. Dodatkowo do tego są pomarańczki, bo jutro przychodzi do mnie Madzia na chwilkę przed zajęciami i będziemy robić zimowe herbaty, więc jeszcze muszę tylko podjechać, pokupić zimową herbatę taką malinową i maliny mrożone. I do tego mamy Liptonka, Yellow Label. W ogóle fun fact jest taki, że raz kupiłam herbatę i zaraz Wam pokażę, co to jest za herbata. Bo kupiłam tą herbatę, no super, bo jak w krowie pracowałam, to była taka smaczna. I robię w domu raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Mówię, kurde, no gorzkie. No taka gorzka, że się tego nie dało w ogóle, słuchajcie, wypić. No i Kuba mówi, no bo to jest mocna ciemna, a spróbuj tej. No i kupił to, mi się okazało, że to jest troszeczkę czarna, ale lżejsza. Więc teraz pijemy tą, a tą muszę zużyć jeszcze, więc na pewno do czegoś ją zużyję, typu na przykład do herbaty z rozmarynem, czy z jakimiś goździkami, tak wiecie, żeby podbić smak. I dostałam czekoladę. Miałam turbo ochotę, więc będę dzisiaj wcinać. Więc to były nasze małe grocery shopping. I ja idę się rozpakować do końca. Otworzymy sobie kalendarz adwentowy dla mnie. Dzisiaj mamy czwóreczkę. W ogóle, moi drodzy, nie zapomnijcie dzisiaj, bo jak będziecie to oglądać, już pewnie jest po, ale na Instagramie Wam o tym przypomniałam, nie zapomnijcie złożyć życzeń Waszym dziadkom, bądź tatom, bądź wujkom, ponieważ dzisiaj jest Dzień Górnika, to jest Barbórka. U nas na Śląsku się obchodzi właśnie W tym okresie takie święto, więc gdzie ktoś tam już ma tych górników, którzy jeszcze fedrują na dole, bądź pracują u góry jako dyrektorzy i w ogóle pracują na terenie kopalni, no to jest coś takiego, że bardzo często na kopalniach były zapisy na wyjazdy, na przykład do Poronina i w tym Poroninie były po prostu takie super zabawy typu na przykład, uwaga, tutaj się zaczyna niecenzuralna rzecz, gdzie stała taka pani, która była, wiecie, z kartonu i się piło na przykład z piersi tej pani piwo, czy tam piwo się lało po prostu hektolitrami, były golonka i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę bardzo fajnie to wspominam. Fajne zabawy, w ogóle bardzo fajnie to święto górników wygląda tak stricte na tej zabawie, dużo jest ciekawych gier, zabaw i no alkohol pije, po prostu się pije i leje się hektolitrami, szczególnie piwo, bo z tego górnicy zazwyczaj, <clears throat> nie wszyscy, ale większość jest po prostu znana. I powiem Wam szczerze, naprawdę było bardzo fajnie. Zawsze zahaczaliśmy wtedy też o Zakopane, o termy Bukowiny w Bukowinie Tatrzańskiej, więc było super. No i oczywiście, że wiecie, chodziliśmy, spacerowaliśmy i w ogóle bardzo fajnie się bawiliśmy. A ja za dzieciaka jeszcze pamiętam, że była też taka strefa gier, gdzie były chyba 4 komputery porozstawiane i każdy z nas grał w Ice Towera. I to było super. I bardzo dobrze wspominam to z mojego dzieciństwa i gdyby była taka możliwość, to byłabym chętnie jeszcze na coś takiego pojechała. Dlatego nie zapomnijcie swoim dziadkom, wujkom, rodzicom, tatom złożyć właśnie życzeń z okazji Barbórki. Ale jestem też, słuchajcie, zdziwiona bardzo, bo w tym roku święta Barbara, czyli patronka górników, nie zabrała tak dużo plonów. Jeśli chodzi o kalendarz Lilo, to szukamy teraz czwóreczki. I czwóreczkę mamy w tym okienku. Zaraz Wam pokażę, co tam się dziś znajduje. Co? Mamy puste okienko? Niemożliwe. Słuchajcie, z racji tego, że czwarte okienko, jak zobaczycie wcześniej na kadrze, było puste. No a nasza psisko, no słuchajcie, widzi, że otwieram i czeka. To otworzymy sobie dzisiaj wyjątkowo piąte okienko, mimo tego, że mamy dzisiaj 4 grudnia. I w tym okienku znajdują się takie psie chrupeczki. Więc zaraz ją poczęstuję, a ja zajmę się szukaniem jednego zaginionego okienka. Ale w razie czego, słuchajcie, mam nagrane nawet, że nie było przy otwieraniu i okienko było nienaruszone, bo mniej więcej widać, gdzie te okienka były naruszone, no to słuchajcie, powiem wam słabo. A jeżeli chodzi o mój kalendarz adwentowy, to tutaj mamy okienko z napisem numer 4 i okienko jest całkiem spore, także zaraz zobaczymy, co mamy w środku. Tam, dam, dam, dam. O, coś przezroczystego, ładnie zapakowanego.
Wow, patrzcie, mamy klepsydrę. Szklana klepsydra z takim złotym piaskiem w środku. Ekstra. Niesamowite. Ej, bardzo mi się to podoba, słuchajcie. Wygląda to pięknie. To jest jakaś ozdoba do domu. I ona chyba rzeczywiście jest szklana. Czekajcie, bo to ja ją spróbuję tak wyciągnąć. Tak, jest szklana. Patrzcie, jaka ładna. Tak się oto prezentuje. I tu w środku, jak obrócimy, to mamy piękną klepsydrę, w której przysypuje się złoty piasek. Musimy nadrobić okienko numer 6, 7 i 8, bo dziewiąte będziemy otwierać dzisiaj wieczorem na vlogmasach. Także ja dogrywam szybko dla Was ten kalendarz zaległych dni i zabieram się za nagrywanie dzisiejszego vlogmasu. Co Lilo powinna dostać 6 grudnia? Uwaga, uwaga. Psie chrupeczki. I tutaj mamy te ciemne kosteczki, które mieliśmy ostatnio. Teraz szukamy siódemki. Co? Już byś chciała, nie? Zaraz ci dam. Będziemy miały smaczki. No kurde, 23 nie chciałam otwierać. Powiem wam szczerze, że jedną ręką... A, bo ja otwieram w złą stronę. Potem mamy te takie okrągłe. Pach. Na to nie zwracamy uwagi, tego nie otwierałyśmy. I ósemeczka, ósemeczka, moi drodzy, jest tutaj. Także ja już sobie ją szybko otworzę.
I tu mamy inne psie chrupeczki, a mianowicie takie kuleczki to jest coś nowego, czego jeszcze nie mieliśmy. Więc myślę, że jesteś zadowolona, co? Zobacz, masz 3 okienka do zjedzenia aż. Dzisiaj 3. Widzisz? 3 okienka. Cieszysz się? Będziemy trenowały i jadły, tak? To super. Także tak się prezentują te 3 dzisiejsze okienka, a ja teraz zabieram się za kalendarz z Ritualsa i zobaczymy, co jest w okienku numer 6, czyli mikołajkowym, 7 i 8. Dobrze, więc jeżeli chodzi o dalsze okienka, dzisiaj otwieramy okienko numer 6, 7 i 8, żebyśmy mogli sobie nadrobić. W piątce było coś większego, więc tak prezentuje się szósteczka. Ja uważam, że wygląda przepięknie, więc już pokażę Wam, co będziemy mieć w środku. To łyżka. Mamy łyżkę. I uwaga, uwaga, maseczkę do twarzy, patrzcie. Z łyżeczką, żeśmy mogli sobie to nałożyć. Ta łyżeczka jest drewniana, ale ekstra. Mega, mega polecanko. Tutaj mamy okienko numer 7. Tak się prezentuje okienko numer 7. Wygląda pięknie. Christmas Magic. I uwaga, zaraz sobie tutaj otworzymy. To jest mgiełka, moi drodzy, do włosów i do ciała. Także tak się prezentuje. I numerek 8. Numer 8 mamy tutaj. Coś dużego, bo czuję. I zaraz sobie to otworzymy. No i to jest coś dużego. Tutaj mamy, moi drodzy, 2 w jednym. Żel do mycia, chłodzący i szampon do włosów. Także ja jestem w ogóle bardzo, bardzo ciekawa też zapachów i tego wszystkiego, więc zaraz sobie to przetestujemy. Więc ja uważam, że jak na razie te 3 okienka super. I z okazji tego 6 grudnia, czyli Mikołajków, bardzo fajny prezent, też dwuczęściowy, więc mega, mega fajnie.